Cześć, tu Gmerus, HDTVPolska. Jesteśmy właśnie na stoisku Sony. No jak widzicie, firma chwali się już wprowadzeniem HDMI 2.0 do swoich najnowszych telewizorów. No powiem wam szczerze, temat kontrowersyjny, tak? No w tej chwili wszyscy zgłębiają temat, czy to HDMI 2.0 da radę softem uaktualnić, czy tylko hardware'owo, co zrobią z użytkownicy amplitunerów, które kupili pół roku temu. No mówię, każdy HDMI to oczywiście ogromne zmiany. No tu mamy przykład w ogóle, jak HDMI 2.0 jest tak naprawdę reklamowane, no bo jakoś trzeba to sprzedać. Myślę, że mówiąc ludziom, że na komputerze nie będzie smużyć, no to trochę słabe, dlatego że no taki duży telewizor raczej nie będzie podłączany do komputera, żeby oglądać na nim pulpit, co może się zdarzyć, posłuchajcie, sam tak robię, ale myślę, że to będzie rzadkość. Natomiast no oczywiście 60 Hz to jest sport, to są koncerty, to są filmy też dokumentalne nieraz nagrywane na Blu-rayu i właśnie po to HDMI 2.0 będzie przydatne. No bo filmy na co dzień mamy w 24 klatkach, w związku z tym tak naprawdę nawet starsze HDMI wystarczy, żeby 4K filmy oglądać, no chyba że producenci wprowadzą standard chociażby znany z Hobbita, gdzie tych klatek było 48. W związku z tym, no tutaj może się dziać, czekamy na nowe odtwarzacze Blu-ray, ale zgodnie z zapowiedziami HDMI 2.0 jest i firmy zaczynają się już tym chwalić.